Cześć, witam wszystkich serdecznie z tej strony Destroyerek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest taki odcinek specjalny, ponieważ nie będziemy tutaj grali żadnych bitew czy coś, tylko jest to odcinek odnośnie odbierania rzeczy z kampanii, bo ostatnio rozegrała się kampania na mapie globalnej, brałem w niej udział, chociaż mało grałem, ale jednak trochę grałem i mam kilka tych punkcików. Na przykład dostałem już obligacje tutaj. Ostatecznie zająłem tam miejsce, co mi gwarantowało 250 obligacji, a że mój klan miał mnożnik 4, to dostałem ich tysiak. Tutaj mam już 1000 obligacji dostałem, bo jeszcze 2 dni temu miałem tam 11 tysięcy ileś. Więc jeśli chodzi o to, to już. Więc teraz sobie przejdziemy do nagród tych takich za moje punkty. Tutaj klikamy sobie, widzicie, klan i później mamy tutaj zakładkę Metalowe Wojny. Tak się nazywała ta kampania, więc dlatego tutaj wchodzimy. Najpierw mogę wam jeszcze pokazać, tutaj mamy pojazdy. Ja tutaj już sobie robię jeden pojazd. Starczyło mi właśnie tych materiałów takich, o co tutaj są, jeszcze mam ich sporo. To starczyło mi ich na jakiś 7. poziom, to stwierdziłem, że typa sobie zrobię zamiast tego SU. Po prostu chyba będzie ciekawiej grać lightem niż TD-kiem. I dlatego sobie robię tego lighta, więc tak mogę tylko powiedzieć, że tutaj już jeden pojazd, ale to nie o to chodzi. Bardziej mi chodzi o to, prawda? Ja na mapie globalnej grałem 5 dni z moim klanem, a że klan też nie był jakiś nie wiadomo jak dobry, chociaż wiecie, zajęliśmy tam 100 chyba 90 któreś miejsce, więc tragedii nie było, dzięki temu właśnie mieliśmy ten mnożnik 4, przynajmniej obligacji sporo dostałem, no. Ja grałem tam 5 dni, bo później już skład w klanie mi się rozpadł i się nie dało zagrać, więc udało mi się zdobyć tylko 1273 punkty. Ale to była moja pierwsza kampania w ogóle, jaką grałem, więc ja tam jakoś dużo nie oczekiwałem, mi tam wystarczy, prawda? Jeśli chodzi o to, jakim pojazdem grałem, to głównie obiektem 277, tak naprawdę prawie, prawie cały czas, tylko na kampie. I tak dwa razy się kampiliśmy, to grałem 60 TP, no ale mniejsza o to. No i tutaj mamy, prawda, możliwość odbioru nagród. Oczywiście na pojazdy mnie nie stać, chociaż można by było spróbować wziąć udział w aukcji, ale to jest bez sensu, bo na aukcji najniższe oferty to jest coś około 40 tysięcy obligacji, a ja mam ich tylko, no widać, 12 tysięcy, więc nie ma nawet co chyba próbować. Tutaj jeśli chodzi o inne rzeczy, to mamy członkinie załogi, ale powiem wam, że to mnie nie bardzo interesuje, bo mam już takie członkinie w koszarach jeszcze nie zrekrutowane, więc nie potrzebuję kolejnej, tym bardziej to jest drogie strasznie jak na moje punkty.
Mamy dyrektywy, ich też nie potrzebuję, bo mam ich bardzo dużo. Przewodnik szkoleniowy to jest coś, co może bym kupił, ale szkoda mi trochę punktów, zważywszy na to, że są ciekawsze rzeczy. Style to wiadomo, style to bezużyteczne. Nawet jak na te trzy mnie stać, ale chyba bym ich nie kupił. Tutaj są ciekawsze rzeczy. Oczywiście rezerw osobistych mam bardzo dużo, więc tych rzeczy też odpadają. Emblematy mnie nie interesują i zostają te trzy rzeczy. Najciekawsze, co tutaj jest. Mamy dzień konta premium, ale tego nie będę chyba kupywał, bo po prostu i tak no, zmarnowałoby mi się. Nie gram aż tak dużo, żeby w pełni wykorzystać konto premium, więc nie ma sensu tego brać. Tym bardziej, że możemy wziąć obligacje, które myślę, że jest najciekawszą ofertą. Mam jeszcze kredyty, ale kredyty można zdobyć na wiele różnych sposobów i myślę, że trochę branie ich stąd to jest trochę marnowanie tych punktów. Myślę, że najlepszym wyborem moim mogłyby być obligacje. Dlatego wejdziemy sobie tutaj w obligacje i za te 1200 punktów sobie policzyłem, że powinniśmy móc kupić chyba tych obligacji kilka, więc uwaga, sobie tutaj kupujemy. Kupiliśmy sobie już 50, teraz kupimy jeszcze sobie 150 i możemy jeszcze kupić tutaj 250 i jeszcze stać nas na kolejne 250 i tym sposobem zyskaliśmy, tu jest 500, 600, 700 obligacji. Kolejne 700 obligacji wpadło nam na konto, dzięki czemu jeszcze jedna obligacja i będziemy mieli 12 900, prawda? Bardzo fajna sprawa. Dzięki temu mamy już sporo tych obligacji. No i tak jak patrzę, co nam jeszcze zostało. 223 punkty. Jakby to wydać? Można się zapytać. No z tego co widzę, to tutaj możemy wydać ich po 200, tak? A jakbym wydał ich 75, to by mi zostało tak ze 150 chyba, tak? Tak prawie? 148 chyba? I wtedy to i tak bym wydał 100 i 48 bym nie wydał. A jak wydam 200, to się zmarnuje 23. Więc najlepszym, widzę tutaj, sposobem na wydanie tych punktów jest kupienie 200. Mogę wydać 200 albo kombinować tu, ale jak wydam 200, to się zmarnuje tylko 23 punkty, a jak wydam te inne, to zmarnuje się 48 punktów, więc lepiej wydać już 200. I teraz pytanie, na co to wydać? Czy najlepsze są 100 tysięcy kredytów, dzień konta premium, czy może dwa kamuflaże jakieś sobie by wziąć?
Bo tutaj na nic innego już mnie nie stać. To jest ciekawa sprawa i szczerze to zastanawiam się właśnie. Myślę, że kredyty, jednak 100 tysięcy to jest trochę mało tych kredytów. To mi się chyba nie bardzo opłaca. Więc kredyty chyba by odpadły jednak. Konto premium, tak jak już wspomniałem, no i tak to jest tylko jeden dzień, a ja akurat nie miałbym pewnie za bardzo jak grać, więc chyba by mi się trochę zmarnowało. Dlatego myślę, że najciekawszym sposobem będzie wziąć jakiegoś kamuflażu. Tym bardziej, że możemy to wziąć, prawda, na pamiątkę, że grałem kampanię, bo te kamuflaże są chyba tylko za kampanię, więc można sobie taki sprawić na pamiątkę. Jeszcze widzę, że mamy wybór nacji. To jest trochę głupie, że trzeba nację wybierać. Ja to bym wolał, żeby był po prostu na wszystkie pojazdy. Nie wiem. Widzę tutaj na Włochów fajnie wygląda, a ja Włocha jak tylko uzbieram pieniądze, 6 milionów, to będę miał Włocha, bo jest już zbadany, więc może. Chociaż tak sobie myślę, najwięcej jest w sumie radzieckich pojazdów, to chyba bym wziął jednak na radzieckiego. Weźmiemy sobie taki kamuflaż chyba. I właśnie się zastanawiam, na jaką nację teraz wziąć to. No powiem wam, że chyba wezmę Ruska sobie. Na rosyjski. Chyba wezmę sobie na rosyjski kamuflaż taki. Teoretycznie stać mnie na dwa, więc mogę dwóch nacji chyba wziąć. Bo dlaczego też biorę letni? No bo letnich map jest najwięcej, tak? Są wiadomo jeszcze te zimowe i pustynne, ale najwięcej jest map właśnie takich o. Dlatego biorę sobie właśnie ten kamuflaż, a nie zimowy czy pustynny. Po prostu uważam, że letni jest najbardziej użyteczny, bo na większości map zadziała. Taki prosty tutaj interes, nie? No to jest ciężkie, ale chyba wezmę jednak na rosyjskie pojazdy. Tak sobie myślę, że wezmę tutaj na rosyjskie pojazdy. I teraz... O, a tu dostałem go aż 3. A, bo to nie jest styl, tylko to kamuflaż nakładany jest taki, że pojedynczo. A, no i dobra, to mi nie przeszkadza to. To dobrze, bo nawet naklejki będzie można jakieś założyć, czy coś jeszcze. Dobra, teraz już na drugi rosyjski nas nie stać, bo widzicie, teraz jest droższy. Więc sobie wziąłbym... Czy brać niemiecki? Można brać niemiecki, bo w sumie... Chociaż ten Włoch też fajnie wygląda.
Może jednak wezmę sobie na włoski pojazd ten kamuflaż. Bo ładnie wygląda to Progetto, takie zielone, tak uważam. Więc tutaj fajnie, że pokazuje, jak to będzie wyglądać. Weźmiemy sobie jeszcze na ton. No i wydaliśmy wszystko, co mieliśmy. Już nas na nic nie stać, zostało nam 23 punkty z tego, co mieliśmy. Nie stać nas na nic. Możemy jeszcze spróbować tutaj postawić. Jak tutaj postawię, to to mi zwróci, co nie? Jak nie uda się wygrać. Tak mi się wydaje, chociaż też w sumie, czy jest sens stawiać? Mogę spróbować. Dobra. Postawiliśmy całe nasze obligacje. Nie wiem dlaczego, ale nie można było postawić obligacji, które zdobyłem właśnie tutaj. O, a chwila, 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 bo ja tutaj wybrałem 907. Tak, nie, to jak już miałem bym wybierać, to pewnie Chieftaina. Tu i tak za wszystko jest ta sama cena. O, teraz mogę już postawić wszystkie moje obligacje. O, no i dobra, zawsze to więcej. Większa szansa. Chociaż powiem wam, i tak się nie spodziewam, że coś wygram, bo jednak to jest mało w porównaniu z tym, co mają inni. Te po 40 tysięcy. Zawsze, zawsze cena była w okolicach 40 tysięcy, więc nie spodziewam się, żeby było tym razem inaczej. No w każdym razie już skończyliśmy tutaj wszystko. Możemy jeszcze zobaczyć ten nasz kamuflaż, co go dostaliśmy. Kamuflaż letni. O, to to. Cyfrowy. Tak to wygląda. No, nawet mogę go sobie zastosować na jakiś czas. Dobra. No to już tyle w tym materiale. Odebraliśmy nagrody. Nie było ich jakoś bardzo dużo, ale zawsze coś tam wpadło. Najbardziej, wiadomo, najważniejsze są obligacje. A łącznie za tę kampanię zdobyłem aż 1700 tych obligacji, póki co, tak? Znaczy to ogólnie tyle, no więc to dobre, dobrze było. Myślę, że za te 5 dni, co ja grałem, to się opłaca tyle tych obligacji, więc mi to nie przeszkadza. Jak na taki też niezbyt jakiś, wiadomo, mega klan, to też myślę, że nie było źle. No dobra, no to dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Możecie napisać, czy udało Wam się zdobyć czołg nagrodę, czy graliście tą kampanię, jakie miejsce zajęliście, no wiadomo, takie coś. Ja tam mówię, byłem 20 ileś tysięcy, ale na początku kampanii, tak po kilku dniach, to byłem 9 tysięcy, więc pierwsze 8 tysięcy miejsc mogło mieć czołg, więc wiecie, po pierwszych dniach tak prawie się łapałem na czołg, nie? Ale mówię, później przestałem już grać, bo się nie dało, bo klan już nie miał jakby slotów, bo mi się skład rozpadł mój. No i już później spadłem na 20 tysięcy. No trudno, nie? Dobra. To dziękuję za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć.